Warto przedstawić sobie te trzywyrazowe liczby jako takie trzywyrazowe ciągi. To teraz, skoro mamy dziesięć cyfr, ale na pierwszym miejscu nie można zapisać zera, no to tutaj mamy dziewięć możliwości na wypełnienie tego pierwszego miejsca. Z kolei już ta pierwsza cyfra została wykorzystana, ale zero wraca do gry, stąd mamy nadal dziewięć możliwości na wypełnienie tego drugiego miejsca. Korzystając z reguły mnożenia, jak dotąd mamy dziewięć razy dziewięć możliwości. Teraz mamy już wypełnione dwa miejsca, czyli zbiór naszych cyfr został uszczuplony o dwie liczby. Mamy już tylko osiem możliwości na wypełnienie tego trzeciego miejsca. Taki wynik rozpoznajemy w punkcie B. Myślę, że jeszcze warto na moment skupić się na wyniku z punktu A, ponieważ on jest efektem prostej pomyłki. Po prostu zapominamy, że liczba trzycyfrowa nie może rozpoczynać się od zera i przyjmujemy, że pierwszą cyfrę można wybrać na jeden z dziesięciu sposobów. Ten wynik da się łatwo skorygować, bo jeśli uświadomimy sobie ten błąd, to teraz wystarczy odjąć liczbę tych niewłaściwych liczb, czyli takich, które rozpoczynają się od zera. Możemy zatem skupić się na drugiej i trzeciej cyfrze. Zapominamy już o tym zerze. No i wybór na tę drugą pozycję to będzie jeden z dziewięciu. Natomiast ta ostatnia pozycja, no to już mamy tylko osiem cyfr, także mamy osiem możliwości. Stąd odejmujemy po prostu dziewięć razy osiem. Teraz wystarczy to dziewięć razy osiem tak formalnie wyłączyć za nawias. W nawiasie dostaniemy dziesięć minus jeden, czyli dziewięć, zatem wynik z punktu B się potwierdza. Tutaj tak na marginesie mamy pewne wariacje. Ci, którzy znają pojęcie wariacji bez powtórzeń, pewnie rozpoznają tutaj bez problemu trójwyrazowe wariacje ze zbioru dziesięciu elementów, a w tym krótszym iloczynie liczbę dwuwyrazowych wariacji ze zbioru dziewięciu elementów. Oczywiście mówimy o wariacjach bez powtórzeń.